Hej kochani, witajcie na kanale Turdus Concept w nowym wideo, pierwszym po świętach wielkanocnych. W tym nagraniu poświęconemu również tematyce sitodrukarskiej pokażemy Wam efekty naszej kilkumiesięcznej pracy z ostatnich kilku miesięcy, z tego względu, że jest to taki projekt bardziej prywatny i musieliśmy różne czynności wplatać pomiędzy zadania i obowiązki takie codzienne związane z prowadzeniem naszej działalności. Jak się domyślacie, a właściwie to się nie domyślacie, bo na pewno wiecie już po miniaturze i tytule, będziemy dzisiaj robić nadruki na drewnie. Na czym dokładnie? No to już będziecie musieli zobaczyć po intrze, obejrzeć całą resztę materiału. Natomiast no, będzie to druk na drewnie, trochę innym materiale niż widzieliście w większości nagrań na naszym kanale do tej pory. No, mam nadzieję, że będzie to ciekawy projekt. Zdradzę jeszcze tylko, że nadruki będziemy wykonywać wodną farbą Inktorpeda. Jak się okazuje, wodna farba Inktorpeda nadająca się do druku na bawełnie i na papierze kartonie również nadała się do naszego projektu na drewnie. Także jeśli jesteście ciekawi szczegółów, to zapraszam Was do oglądania. Widzimy się po intrze i zabieramy się do pracy. Oczywiście jak każdy projekt sitodrukarski, również nasz potrzebował stosownych grafik, które moglibyśmy nadrukować na drewnie. Te konkretne powstały w ciągu trwania sitoberu, czyli takiego naszego wyzwania artystycznego, które trwało przez cały październik zeszłego roku. Połączenie popularnego wyzwania tuszowego z naszym sitodrukarskim twistem. Jeśli jesteście ciekawi szczegółów, wrzuciliśmy odnośniki na karty i w opis tego wideo. W telegraficznym skrócie Kasia wykonała projekty technikami tradycyjnymi, szkicując, tworząc tuszem i tym podobne. Następnie skanowaliśmy lub robiliśmy zdjęcia, by resztę pracy przenieść do programów graficznych. Wszystko to wymagało ułożenia i dostosowania pod sitodruk. Dużo pracy wymagało również rozłożenie wzorów, ustalenie kolorów oraz wykonanie wizualizacji całego projektu. Ostatecznie postanowiliśmy wykorzystać trzy sita, dwa do większych grafik oraz jedno z mniejszymi elementami. Jak z pewnością zauważyliście, szczególnie bliskie naszym sercom są motywy kwiatowe oraz wszelaka brzęcząca i bucząca fauna Polski. Kiedy już wszystkie parametry mieliśmy uzgodnione, przyszła pora na wydrukowanie klisz do naświetlenia matryc. Właściwie cała kreatywna praca została już wykonana, a było to nie lada wyzwanie.
Teraz pora tylko już na szczere, uczciwe rzemiosło, czyli przeniesienie tych projektów na drewno. Zacząłem od przygotowania sit. Nasze kwiaty były jednak na tyle duże, że z ledwością mieściły się w naszych standardowych sitach 50 na 60 cm. Nie miałem też wystarczająco szerokiej rynienki do pokrycia emulsją, dlatego musiałem powłokę składać niejako z dwóch elementów. Ortodoksyjni sitodrukarze złapaliby się za głowę, ale jak coś działa, to nie jest głupie. Przed zastosowaniem takich sit do realizacji komercyjnej pewnie zaopatrzylibyśmy się w szerszą rynienkę i być może większe sita, ale na nasze potrzeby dało radę. Po tradycyjnym naświetleniu i wypłukaniu wzorów przyszedł czas na ostateczne przygotowanie do druku. Ulubione oklejenie taśmą klejącą brzegów, ustawienie podłoża i praktycznie można brać się do pracy. Kawałki sklejki, bo na tym drukowałem, musiały być ułożone w konkretnej konfiguracji. Potem trzeba je było wszystkie unieruchomić po ustaleniu odpowiednich dystansów, tak by całość nie przesunęła mi się w trakcie drukowania. Pojedyncze kwiaty drukowałem, następnie podsuszałem suszarką, żeby farba nie kleiła się do sita po ponownym przyłożeniu w nowym miejscu. Jedne elementy, nazwijmy je sobie dołem, posiadały zarówno nadruki kwiatów, jak i mniejsze obiekty typu motyle, trzmiele, pszczoły oraz nasiona dmuchawców. Do przygotowania samych sit na potrzeby naszego projektu użyłem siatki o gradacji 120. Same grafiki nie były jakoś wybitnie szczegółowe, ale konieczne było naniesienie jak najcieńszej powłoki farby, gdyż drukujemy na materiale znacznie gładszym od tekstyliów i bez porównania mniej porowatym. Z tej przyczyny większa ilość farby spowodowałaby nieestetyczne rozmycia czy podcieki. Co do samego procesu druku, to tutaj była już pełna improwizacja. Nie mogłem drukować na karuzeli z uwagi na rozmiar nadruków oraz samego podłoża. W grę wchodziło więc tylko przykładanie sita w odpowiednim miejscu, zaciągnięcie delikatnie farbą i pojedynczy przedruk. Musiałem jedną ręką trzymać samo sito, dociskając je jak najmocniej do sklejki, żeby się nie poruszyło, drugą zaś drukować, trzymając jak najstabilniej rakle. Nie był to najwygodniejszy sposób, ale w tym wypadku jedyny możliwy. Delikatne przesunięcie sita spowodowałoby rozmycie wzoru. Przy druku gęstymi sitami na bardzo gładkich i nieporowatych powierzchniach zalecane jest stosowanie minimalnego off-kontaktu, czyli odstępu od siatki. W tym wypadku dałem jednak radę drukować, kładąc bezpośrednio sito na sklejce. Trochę tak, jakbyśmy używali prostych szablonów malarskich. Plusem tej realizacji był na pewno fakt, że wstępne wizualizacje były jedynie solidną podstawą, taką sugestią co do ułożenia i już na etapie drukowania mogłem trochę dać się ponieść fantazji. Kasia w tym aspekcie zdała się na moje poczucie estetyki.
Górne kawałki sklejki miały posiadać jedynie nadruki owadów oraz pozostałych drobnych elementów. Tak się ciekawie złożyło, że góra wycięta była z niezwykle intensywnie usłojonego arkusza sklejki, natomiast dół posiadał znacznie bardziej jednolitą strukturę. Ot uśmiech losu. Wszystkie nadruki musieliśmy jakoś zabezpieczyć, gdyż przeznaczenie drewna będzie nie tylko dekoracyjne. Wiele czasu poświęciliśmy z Kasią na wybranie finiszu, tudzież powłoki, którą pokryjemy sklejkę. W grę wchodziły różne lakiery, bejce, lazury i tym podobne. Ostatecznie udało nam się nabyć w olejowosk Borma o zwiększonej twardości. Nie jestem specjalistą, jeśli chodzi o obróbkę drewna, dlatego zdałem się na polecenia oraz opinie w różnych wyszukiwarkach. Sam proces olejowania nie jest jakiś mega skomplikowany i myślę, że dałem radę. Oczywiście pojawiły się drobne błędy tu czy tam, ale ostatecznie końcowy efekt był więcej niż satysfakcjonujący. Jak to mówią, człowiek uczy się na błędach. Do olejowania założyłem rękawiczki lateksowe, ale olej po jakimś czasie je rozpuścił, dlatego nie na wiele się zdały. Jeśli chodzi o samą technikę olejowania, to użyłem kawałków miękkiej szmatki bawełnianej i pieluchy tetrowej. Nanosiłem plackami większej ilości oleju, następnie rozcierałem je delikatnie na całej powierzchni w miarę równomiernie. Następnie cały zaolejowany kawałek wycierałem czystym kawałkiem szmatki z nadmiaru oleju. Dzięki temu udało mi się uzyskać gładką powierzchnię. Inktorpeda po odpowiednim wyschnięciu, wykonałem nadruki w piątek i zostawiłem do wyschnięcia na cały weekend, nie rozpuszczała się pod wpływem oleju. Oczywiście polecam zawsze wykonać sobie takie testowe nadruki i olejowanie lub lakierowanie na odpadach materiału, na którym zamierzacie drukować. Tak na wszelki wypadek, żeby nie dołożyć sobie niepotrzebnie pracy. Jak widzicie, ten nasz super sitodrukowy projekt i realizacja po prostu musiały być znacznie rozciągnięte w czasie. Pomiędzy kolejnymi partiami pracy trzeba było poczekać na wyschnięcie raz to farby, innym razem oleju. Oprócz pokazanych na filmie znacznie przyspieszonych etapów pracy, była jeszcze cała masa czynności, których na wideo nie zobaczycie, bo były one równie pasjonujące jak wieszanie firanek. Zrobić trzeba, no ale umówmy się, rozrywką bym tego nie nazwał. Samo wymierzenie i przygotowanie sklejki, nawiercenie otworów, szlifowanie oraz montaż okuć, wiele dni, wiele mierzenia i poprawek. Cały czas staram się używać dość enigmatycznych określeń co do przeznaczenia tych kawałków drewna, ale pewnie niektórzy lub niektóre z Was już się domyślają, do czego nam one posłużą. Nie inaczej, będą to fronty szafek, ale to nie byle jaki. W zeszłym 2023 roku zamyśliliśmy sobie z Kasią, że sami wykonamy całkowicie szafki kuchenne. Korpusy wymierzyłem i zmontowałem już prawie rok temu, żebyśmy mogli z kuchni korzystać, natomiast na fronty musieliśmy poczekać aż do marca obecnego roku.
Po tych wszystkich etapach w końcu przyszła pora na ostateczny montaż drzwi, drobne jednak czasochłonne regulacje, nieco poprawek, et voilà! Tak prezentuje się kuchnia już po zamontowaniu gotowych frontów kuchennych. Dajcie znać, czy podoba Wam się taka unikatowa kuchnia. Projekt ten to jedna z wielu realizacji związanych z sitoberem, których efekty pokażemy Wam na naszym kanale. Napiszcie w komentarzach, na czym chcielibyście zobaczyć jeszcze sitodrukowane przez nas wzory. Tymczasem dzięki za obejrzenie tego wideo, trzymajcie się zdrowo, pozdrawiamy Was serdecznie, hej hej!